Cześć, siemanko, z tej strony ja, Bobek i dzisiaj z nami jest Bobek.
Siema.
I dzisiaj gramy w tą serię, co? Co? Ehe, X D. I dzisiaj gramy w tą serię, co, co była na pewno ileś dni temu, na pewno dużo.
Siema.
I ten, i dzisiaj jesteśmy znowu ponownie tu.
Fajny domek.
O. <laughs> I dzisiaj znowu jesteśmy na survivalu. Siema.
No X D.
I muszę sobie zrobić nową skrzynię. O nie, mam command blocka. O, na survivalu. Skąd ja mam magmę? No skąd? Proszę mi powiedzieć. Co?
Byłeś w Netherze?
Nie.
Z portalu?
Nie.
To nie wiem. Kreta.
Kotleciki, koko, kotlet. Kotleciki, koko, kotleciki, koko, kotleciki, koko, kotleciki. A, co, co to?
Bim, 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 bam, bum, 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 bum. Bum, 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 bum.
Dobra, robimy sobie podłogę. Bo w końcu...
Z czego?
Z kobla.
Po co? Mhm.
Nie tu! No żeby było ładnie, Bobek. Ty co jesteś?
Twoim wrogiem?
No i dzisiaj nie ma z nami Sabinki, ale jest Bobek. No wtedy co to, co ja się tak... No idź, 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 idź. No ale tylko ty. Oprócz...
Teraz ja będę nagrywać.
Nie będziesz.
Ja będę, będę, ale...
No dobra, będziesz, ale nie na moim kanale. Bo zabierzesz mi szesnaście widzów.
Nie. <laughs> szesnaście widzów tego vloga.
A wtedy co u jakiegoś typa?
Ale moje, czyli dobrego vloga. No, aby tak dalej.
No ale ty masz, ale ty masz jeden film na swoim kanale.
Ale już nie ma mojego kanału.
A w ogóle jeszcze w poprzednich filmach i w tym filmie możecie, yy, możecie kliknąć w link, w którym jest mój drugi kanał. No. Co ty robisz, Bobek?
Ale teraz sobie grę.
A. No i na razie to ten, to, to nie będzie tych krzyków, co w, w ten, w, w, w ten, w, w, w drugiej jedynce.
Ja sobie.
No wtedy co ten, co, co ten y, pierwsza część ta na serię, to możecie tam kliknąć no, w ten film i opis, to zobaczycie ten czas, kiedy ja tak rykłem. A oczywiście nie tak jak Bobek robi. Albo Sabinka, nie wiem. No co? No nie. U mnie też się rozpadało tak jak u mnie na polu. Kurde. Bezchmurnie. Ja chcę weather clear.
Coś lepszego.
A okej, no to idź. To idź, idź. Chętnie przyjmę tą propozycję. No, okej. To jak na razie z nami nie ma Bobka. Od razu sobie zrobimy podłogę. Robimy se podłogę. Robimy se podłogę. I robimy se podłogę. Dobra, tu nie ma widoków, więc nie zrobiliśmy okien. I pytanie, jak wyjdę? To do tego mamy command blocka. No pamiętajcie z poprzednich serii tego survivala jeszcze nic nie zdążyłem zrobić poza odcinkami. Bo dla was zrobię wszystko to, co chcecie. Nie, no nie.
No ale te filmy, odcinki z dodatkami, z, te, z tymi zhakowanymi brońmi, to muszą być za pieniądze, to, to tak za darmo, tak z, nie no, tak bez subskrypcji to nie obejrzycie. No dobra, obejrzycie, ale musicie. Musicie zostawić subskrypcję. Glow Squidy mi się tu respią za chwilę. To mam przynajmniej, mam spawner tego, torbiela. Czy jak tam to się nazywa? Nie wiem, dziwna nazwa. O, od razu węgla trochę zebrałem, nawet nie trochę, tylko jeden. Bo podobno oczywiście jest. No i proszę mi powiedzieć, jak zrobię dach. No proszę. No proszę mi gadać. No właśnie w ten, w ten sposób. Bo mój domek będzie brzydki, bo nie chcę, na, bo, ch-, bo nie chce mi się na nim pracować. Będzie tak jak w, w erze kamienia. No, że każdy buduje w swojej jamie domek. No, ten... Co? Już nie mam kobla? Że każdy sobie w swojej jamie buduje ten... No, robi ognisko i w ogóle. U mnie tak jest. Tylko że u mnie są nowoczesne rzeczy, tak jak na przykład diamentowy miecz albo diamentowy kilof, więc jeszcze w tych czasach w dwa tysiące dwudziestym drugim może to się zdarzyć, żeby to zrobić. Ale wątpię. Wątpię, że ktoś w ogóle to zrobi. Nie no. No wątpię. No bo kto by wyszukał milion diamentów po to, żeby tylko zrobić kilo? No właśnie. W Minecrafcie jest prościej, więc nie musicie kopać w prawdziwym życiu. No i robimy sobie dalej dach. I będę musiał pójść po ten, po piasek. Bo oczywiście szkła bez tego nie będzie. A jak mi się nie chce tego nagrywać, kończymy odcinek. Nie no dobra. <laughs> Jeszcze tego survivala nie skończymy nigdy. No dobra, kiedyś skończymy, jak będą fajniejsze rzeczy na, na oficjalnym sklepiku Minecrafta.
No, na przykład za darmo. <laughs> Bo ja większość mam za darmo. E, tylko Lucky Bloki mam za darmo, zhakowane bronie mam za darmo, e, boksiki z zhakowanymi brońmi mam nie za darmo, za pieniądze to wszystko, co wymieniłem, że Lucky Bloki za pieniądze, y, zhakowane bronie za pieniądze, y, ten, y, y, zhakowane broń, w, bronie w boksikach za pieniądze i Jurassic World, który był cztery miesiące temu. No, możecie sobie zajrzeć na poprzednie odcinki. Co ty nie, nie to tu robisz? Yy, no możecie, no możecie. Nie zabraniam. Yy, robię uśmiech. Robię brzydki uśmiech z kobla. Czekajcie. Zrobię. Zrobię coś jeszcze lepszego. Lepszą minkę. Lepszą minkę dla zabawy. Yy, na przykład... Yy, pewnie już wiecie, co mam na myśli. A w ogóle odkryłem, że można zrobić ten inną minkę. Nie X D, tylko... Kurczę, źle zrobiłem to X D. Tylko ten. Tylko można zrobić... No, jak to się nazywa? A. No, że e, można zrobić X P. X P. <laughs> Tak jak normalnie w Minecrafcie nazywa się level. No i wyjdzie, no od dużych oczywiście. I wyjdzie wam minka taka zdechnięta, tak jakby. Albo że jak ktoś udaje. No. I nie będziemy kończyć oczywiście za chwilę. Tylko idziemy po, po piasek. Respimy się tutaj na powierzchni. Ech. I idziemy nie do pobliskiej kopalni, tylko do pobliskiego piasku albo morza. Na przykład tutaj. I idziecie sobie tutaj. Nie, no nie. Nie, no dobra. Tutaj. Tutaj. Tutaj kopiecie cały piasek, jaki wam wyjdzie. Bierzecie łopatę z, kre- z Creative'a, który oczywiście nie działa.
I dajecie sobie tą łopatę, może być nawet nederytowa. To ja biorę nederytową. I daję sobie to, to, to i kopiecie. I teraz jest szybciej. I widzicie, że nederytowym jest lepiej albo diamentowym niż ręką? No oczywiście, że lepiej. I tutaj trzeba naprawić oczywiście ziemię. I będę miał jakiś sposób na wyjście z tego czegoś. Z tego czegoś. Kurczę blade. I teraz... A, to już chyba wystarczy, nie? Nie. Dobra, wystarczy. Wystarczy tego piasku. I lecimy teraz po command blocka. I jesteśmy tu. Proszę bardzo. Cały węgiel bierzemy. To dajemy to. Dajemy tutaj najgorszy poradnik na świecie. I nie bierzemy tego. Tylko coś innego oczywiście. Bo przecież kurczę, nie wiem gdzie lawa. Trzeba znaleźć jak najbliższą lawapulkę. Nie, no, nie. Gdzieś tutaj chyba była, ale nie była. A to jest moje nieskończone źródełko wody. Idziemy w poszukiwaniu lawy. Widzimy się za chwilkę. Jesteśmy! <laughs> No to nie, to bez creative. <laughs> Co ja miałem zrobić? A. Wiem już. Wiem już. I to będzie wystarczająco. Dobra.
A weź, a wiesz co, daj mi. Co ty tu robisz, wstręciuchu? Uwaga, bo będzie za dużo expa. I do tego jest taka komenda potrzebna. I mamy tyle expa. To jest maksymalny level. A. Szybko się przepala. Nie no, nie będę was zanudzał aż tak. To bierzemy to. Jak ten, jak... Jak gdzieś postawię źle, to walić. Bo mnie stać. No tutaj daję... Co? No. Tak, tutaj dajemy, tutaj też dajemy i trzeba zabrać kolejną rzecz z wungla. Nie no, to nie wungiel. No halo, otwórz się auto. I pokopiemy w ten czas. Super! Nie no, nie. Dobra. Za chwilę będziemy kończyć. Jak już zrobimy całe szkło. I dobra. Nie no, jeszcze chwileczkę tam będziemy. No dobra, to mam. Co myślę, że nie mam jeszcze wody. Jeszcze pokopiemy sobie mić. Koperka. Koperka, tak jak mówiliśmy. I od razu znalazłem dziwnego cave'a. Pokaż mi się! Mić! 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 A, super, że mam mić. Nie no, bez takich. Ja takich nie chcę. Chcę to wszystko zakryć. Tą wodę. Hmm. Wstręciuchu! Wstręciuchu! Eee, jak ja mam tu dojść? Proszę mi powiedzieć. O, dobra.
O, pusta przestrzeń. Glow squid. O nie, mam ten efekt. Ej, mogłeś sobie darować ten efekt. Dobra, tak jakby już wszystko mamy. Tego, czego pragniemy. Tego, czego nie pragniemy. I bierzemy szkło. Najlepszą rzecz, kurde, rozpadało się. U mnie na polu też się rozpadało. A reszta to nie wiem po co. No wiesz co, daj mi ten piasek. Przyda się na później. Na kiedyś. Na nigdy. Nederytowa łopata też. Więc zrobiliśmy domek i na razie!